Och, jakże to wspaniały czas, pełen odkryć i wielkich uczuć. Bo wiesz, każdy maluszek, kiedy tylko trochę podrośnie, zaczyna czuć w sobie wielkie, maleńkie serce, które chce samodzielnie wybierać. To tak jakby na środku jego serduszka pojawił się maleńki królewski tron, a on chciał na nim usiąść i rządzić. Chcę powiedzieć ci bajkę o małym lwiątku o imieniu Leon, które właśnie odkryło, że ma w sobie taką małą królewską wolę. Opowieść o królu Leonie i magicznym płaszczu wyboru. W sercu wielkiej sawanny, gdzie trawy były wysokie i żółte jak słońce, a chmury wędrowały leniwie po niebie, mieszkał mały lew, Leon. Miał puszystą grzywę, która dopiero zaczynała rosnąć, i najsłodsze oczy pod słońcem. Mama lwica zawsze wiedziała, co dla niego najlepsze. Kiedy zjeść, kiedy się bawić, a kiedy spać. Aż pewnego dnia wszystko się zmieniło. Leon obudził się z niesamowitym uczuciem. Czuł, że jego serce jest większe niż zwykle, a w jego głowie mieszkała nowa myśl. Ja sam! Kiedy mama lwica przyniosła mu świeże owoce na śniadanie, Leon popatrzył na nie i krzyknął: Nie! Ja chcę jeść kamienie! Mama lwica była bardzo zdziwiona. Kamienie? Przecież kamienie nie są dobre do jedzenia. Ale Leon tupał łapkami i powtarzał: Kamienie! Kamienie! W kółko, aż jego głos był głośniejszy od huku wodospadu. Mama lwica usiadła obok niego i powiedziała cichym, spokojnym głosem. Widzę, że bardzo chcesz sam zadecydować, co zjesz. To jest bardzo ważne. Ale w naszej rodzinie zasada jest taka, że jemy owoce i mięsko, bo one dają nam siłę do biegania. Co powiesz na to, że wybierzesz sam, z którego owocu zaczniesz? Z tego czerwonego czy z tego żółtego? Leon spojrzał na owoce. Czerwony i żółty. Miał wybór. Jego małe serce poczuło, że coś się zmienia. Wziął żółty owoc i zjadł go z wielką dumą, bo w jego głowie pojawiła się nowa, wspaniała myśl. Ja decyduję. Od tego dnia Leon stał się małym królem buntu. Kiedy mama lwica mówiła mu: Leonie, czas na drzemkę. On kładł się na plecach i mówił: Nie, ja chcę skakać po gałęziach. Kiedy tata lew mówił mu: Leonie, załóż na noc nasz magiczny płaszcz z piórek, żeby było ci ciepło. Leon chował się pod krzakiem i krzyczał: Nie chcę płaszcza, chcę spać na trawie.
Wielki tata lew patrzył na niego ze spokojem. Pomyślał, że to bardzo ważny czas, bo jego synek uczy się być sobą. Tata lew wiedział, że Leon nie jest złośliwy. On po prostu sprawdza granice świata. Sprawdza, co się stanie, gdy coś powie inaczej. To tak jakby był małym badaczem, a świat był wielkim laboratorium. Pewnego popołudnia, kiedy Leon znowu tupał, bo nie chciał iść na obiad, tata lew usiadł obok niego i powiedział: Leonie, widzę, że jesteś zły. Chcesz decydować o tym, co robisz i kiedy to robisz, prawda? To jest bardzo ważne uczucie. Pamiętaj, że zawsze możesz się z nami nie zgadzać, ale w naszej rodzinie mamy jedną ważną zasadę. Jemy razem. Ale masz wybór. Albo zjemy obiad w tej chwili, kiedy skończysz oglądać motyla, albo za 5 minut, kiedy skończysz oglądać motyla. Co wybierasz? Leon pomyślał. Miał aż dwa wybory i żaden z nich nie oznaczał rezygnacji z oglądania motyla. Poczuł, że chociaż tata wyznacza granice, on wciąż może coś decydować. Wybrał obiad za 5 minut, a potem z dumną miną ruszył do stołu, czując, że jest małym królem. Od tego dnia w lwich opowieściach w Wielkiej Sawannie mama lwica i tata lew zawsze opowiadali sobie o magicznych płaszczach wyboru. To były małe wybory, które dawały Leonowi poczucie, że jest ważny. Zamiast mówić umyj łapki, mówili chcesz umyć łapki w wodzie z rzeki czy z wodospadu. Zamiast idź spać, mówili chcesz dzisiaj ułożyć się do snu na miękkim mchu czy na twardym kamieniu. I wiesz co? Leon buntował się coraz mniej, bo czuł, że jest słuchany. Jego mini królestwo rosło, a on uczył się, że być niezależnym to nie tylko mówić nie, ale też dokonywać mądrych wyborów. I tak mały lew Leon zrozumiał, że wcale nie musi walczyć o swój tron, bo jego tron był w jego sercu, a władza to nie tylko robienie, co się chce, ale też mądrze decydowanie. Mama i tata zaś nauczyli się, że bunt nie jest wrogiem, lecz drogowskazem, który pokazuje im, jak mądrze pomagać Leonowi stawać się coraz bardziej samodzielnym i odważnym lwem. A ty? Czy wiesz, że ty też masz w sobie taką małą królewską wolę, która chce decydować? I pamiętaj, każdy mały wybór, którego dokonujesz, jest jak jeden mały koralik na twoim magicznym płaszczu wyboru, który czyni cię coraz bardziej samodzielnym.